Cześć! Z okazji Międzynarodowego Dnia Ziemi razem z Rekinem i Ośmiornicą wybraliśmy się na spacer po nadodrzańskich wałach, aby je posprzątać. Niestety, śmieci jest tyle, że nie damy rady zrobić tego sami. W związku z tym w najbliższy weekend 24 i 5 kwietnia zapraszamy Was na spacer po nadodrzańskich wałach po dwóch wytyczonych przez nas trasach. Bądźcie czujni, ukryliśmy na nich niespodzianki, które pozwolą Wam lepiej poznać nasze miasto.